Kurde, prądu zabrało. I teraz <clears throat> pół nagrania poszło z dymem. Także no. Nagrywamy jeszcze raz.
That's easy.
Yes.
To mam nadzieję, znaczy w teorii jak sprawdzałem, to działało.
Yes.
W sensie, że nagranie, ale zobaczymy.
Mm-hmm.
Oby tak, oby tak. <laughs>
Come on over.
Jaką my tu mieliśmy misję? Tego zaciągnąć.
I'm coming. Just leave it to me. Consider it done. Coming.
Ciekawe, czy to zadziała tak, jak myślę.
Just leave it to me.
Oczywiście, że nie.
I'm coming. Consider it done. Okay. Come on over.
Noż cholera jasna.
I'm coming. Coming. That's easy.
O, fuck, nie to. Okej, miły, miły dzień dobry.
Just leave it to me. Come on over. I'm coming. Coming. I'm coming. Okay. That's easy.
Nie, nie tak, nie tak.
Come on over. I'm coming. Just leave it to me.
Bardziej coś tu.
Consider it done.
O, tutaj łapie, no. Tutaj Hans jest ciekawy. No ale co z tego, jak teraz ten tutaj jest? Ten się odwróci, a ten jeszcze widzi. Tak? No w sumie.
Just leave it to me. Consider it done. Coming.
Udało się.
That's easy.
Wyłączmy to.
Come on over. Consider it done.
Można się teraz czołgać. Nie.
That's easy.
<laughs> Nie chcemy w to strzelać.
Just leave it to me. That's easy.
Okay. <clears throat> Teraz jak ten kapitan to widzi? No dużo, niedużo widzi. No jak ten widzi? Ten widzi już ciut więcej. No trzeba byłoby idealnie go tutaj patrzeć. No to może być ciężkie.
Okay. Come on over.
Dobra.
Muszą obrócić się. <clears throat> I teraz.
Okay.
<clears throat> No szlak, to ja gadam. <laughs> Jednak nie teraz. Jeszcze chwilkę.
Coming over. Consider it done. Okay. I'm coming.
Nie, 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 nie.
Just leave it to me.
Teraz.
Coming. Okay. Coming. That's easy. Just leave it to me. Coming over.
Szybko.
I'm coming. Consider it done.
Jest. To będzie śmieszne zaraz, bo muszę minimalnie bardziej z przodu stanąć. Czyli mniej więcej gdzieś tu i go dziabnąć, a on raczej będzie mnie widział, nie?
Coming. I'm coming. Okay. Just leave it to me.
Oh fuck. Ale co no właśnie, co z tego, że go dziabnę? Musiałem to tak zgrać, że głowa ma... Znaczy jest to możliwe. Ten nic tu nie widzi.
Coming. I'm coming.
Fuck. Nie to miałem na myśli.
Coming. I'm coming. Okay. Coming over. I'm coming. Coming. Coming over.
No, ej, ale prawie się udało.
Coming. Just leave it to me. I'm coming. Okay. Coming over.
Mogłem beczkę podnieść.
Ein Verletzter! Halt!
Nie, teraz pomyślałem, mogłem beczkę podnieść.
Coming.
No nie, no to już całkiem to nie wiem, co on zrobił, nie?
Coming. I'm coming.
Coleman.
Okay. Coming over. I'm coming.
Cholera jasna.
Coming. Just leave it to me. I'm coming. Consider it done. Okay. Coming over. I'm coming. Coming. Coming over. Okay. That's easy. Coming over.
Czemu to tak? <clears throat>
Coming. I'm coming.
Okej, nie, inaczej.
Okay. Coming over. I'm coming. Coming. Coming over. Okay. Coming over. Okay. I'm coming.
Ła, ła.
Coming. Okay. Coming. Coming over.
Nie, za długo. Jeszcze raz. Ja się tu skupiłem, jak nie wiadomo co.
Coming. I'm coming. Okay.
Nie to.
Coming over. I'm coming. Coming. Coming over.
O to mi chodziło. Idealnie, w końcu. Więc tu chodziło na początku, nie?
Okay. Coming over.
A, wyjdź mi stąd.
Yep. Coming. Right.
Mhm.
Okay. Right. Okay.
Teraz R. Tak, jak dobrze pamiętamy, nie.
Yep.
Mm-hmm. Okay. Just leave it to me.
Yep. Yep. Mm-hmm. Coming. Yep.
Ajajajajaj, za szybko. Znaczy za wolno.
Yes. Coming. Right. Okay.
Ale to jest dobry pomysł, powiem wam.
Yep. Right. Okay. Yep.
Można zrobić tak.
Yep.
Tego kulturalnie wyczyści, bo to i tak nie ma problemu. On go i tak nie widzi. O, come on, jego widzi.
Mm-hmm. Okay.
Okej.
Yes.
Okej, okej.
Nope.
A jak tego zobaczył? Jak tego zobaczył? Co? A, bo on stoi po strzale, tak? Jak rozumiem.
Okay.
Yes. Yep.
O!
Mm-hmm. Okay. Just leave it to me.
Coming.
Czemu on wyszedł z możliwością strzelania w sumie?
Right. Okay. Yep. Right.
Do tego.
Yep. Yep.
Leżysz. Nikogo nie widzisz.
Yep. Nope.
Jest wyczyszczone.
Mm-hmm. Coming over. Okay.
Teraz musimy tylko wstać.
I'm coming.
Mapa nam pokazuje, że jest idealnie.
Coming.
Zróbmy zapis, żeby nie trzeba było tego powtarzać 30 razy.
Okay.
Nie, to w sumie jak to jest 10 minut, może uda nam się to dość szybko.
Yes.
Co ty robisz?
Coming. Coming over.
Dość szybko to przejść, to może to skleję w odcinku, żeby było w jednym.
I'm coming. Coming.
A nie w dwóch.
Consider it done.
Cholera, a ten?
I'm coming.
To ja o tym nie pomyślałem. Wow. O tym nie pomyślałem, naprawdę.
Okay.
Zapomniałem, że to działko w ogóle też ma oczy, nie?
Coming over. I'm coming. That's easy. Coming. Consider it done. Coming over.
Mhm.
Okay.
Wow.
Coming over.
No nic.
Okay.
Trochę inaczej to zrobimy w takim wypadku.
I'm coming. That's easy. Coming. Okay.
Mam wrażenie, że tu
Coming. Just leave it to me. That's easy. Coming over. I'm coming. Coming.
i tu
I'm coming.
beczka wystarczy.
Okay. Coming over. I'm coming. Coming. Consider it done.
Tak samo tu.
Just leave it to me. Coming over. Okay. That's easy.
O.
Coming over. Okay. I'm coming. Coming. Okay. Just leave it to me. Coming. Coming over. Consider it done.
I mamy jedną beczkę więcej.
I'm coming. Coming. I'm coming. Just leave it to me. Okay.
Yes. Okay.
O, nie gadaj, że gra teraz. Teraz się gra popsuła. Dobra, zaraz wracam. No okej, zobaczymy, jak to może teraz wyjdzie.
Coming. I'm coming.
W sensie, że ten tak pobiegnie tu.
Okay.
Consider it done. Okay.
I zobaczmy, czy jak sobie strzelimy.
That's easy.
Yep.
I can't. Coming over.
Oczywiście.
Consider it done.
Nie.
That's easy. Just leave it to me.
<laughs> Nie, to nic nie da.
I'm coming. Coming. Consider it done. I'm coming.
Może tu bardziej?
That's easy.
Nie, to wybucha, okej. Load.
I'm coming.
Czyli tak naprawdę tutaj jedna beczka wystarczy.
Coming. I'm coming. Okay. Consider it done. Coming over. I'm coming. Coming. Coming over.
Może jak damy... Znaczy wątpię, żeby ten bunkier
Okay.
Yes.
się dało rozsadzić, ale...
Okay.
Możemy to zerknąć. <clears throat> W sumie najważniejsze rzeczy to są tylko te bunkry do zniszczenia.
Mm-hmm. Coming over. That's easy. Okay. <clears throat> I'm coming. Coming. Consider it done.
Jakbyśmy zrobili tak.
Okay. That's easy.
Żeby stąd...
Just leave it to me.
Coming. Right. Yep.
Mm-hmm.
No. To było do...
I'm coming. Coming. I'm coming.
Trafne. Ale z drugiej czemu strony, czy musimy wsadzać to tu?
Okay. Coming over.
Moglibyśmy to dać tu.
Consider it done. I'm coming.
Po prostu.
Coming. Coming over.
Mamy tą beczkę.
Okay.
Zanieśmy ją tutaj.
Coming over. That's easy. Okay.
I tą beczkę może damy tu.
I'm coming. Coming. Okay. Consider it done. Coming.
Dobra, zapis.
Mm-hmm. That's easy.
No. Yep. Okay. Mm-hmm. Yep.
Coming over. I'm coming.
I może zacznijmy od tego.
Coming. Just leave it to me. That's easy. Consider it done. Just leave it to me. I'm coming. That's easy. Just leave it to me. Consider it done.
Nie. <laughs> Czy by to było, że one są
Coming over. I'm coming.
za blisko
Coming. I'm coming.
i jednocześnie za daleko?
Okay. Coming over. I'm coming. That's easy. Coming. Coming over. Okay. Coming over. Okay. I'm coming. Mm-hmm. Just leave it to me. That's easy. Consider it done.
Okej.
Coming over. I'm coming. Coming. I'm coming. Okay.
Wiecie co ja się w ogóle przejmuję?
Coming over.
Nie rozumiem tego.
I'm coming. Coming. That's easy. Just leave it to me.
Wystarczy zrobić tak.
Coming over. Okay. Coming over. Okay. I'm coming. That's easy. Coming.
Yes. Yep. Mm-hmm. Yep. Mm-hmm.
Okay.
Tak o.
Alarm! Alarm!
Consider it done. Just leave it to me. Coming. That's easy. Just leave it to me. Coming over. Consider it done. I can't. Just leave it to me. I'm coming. Consider it done. Coming.
Albo i nie.
I'm coming. Okay. That's easy. Consider it done.
Wow. Okay. <laughs> Albo i nie.
Coming over. That's easy. Just leave it to me.
A nie.
Coming over. That's easy.
Bliżej beczułka.
I'm coming. Just leave it to me. Coming. That's easy.
Znaczy to z beczką też nie było takie złe, wiecie, o co chodzi?
I'm coming. Okay. Coming over. I'm coming. Coming.
Bo jeśli oni idą na początku tu.
Consider it done.
Yes. Yep. Mm-hmm.
Coming over. Okay. Just leave it to me.
<laughs> Nie, nie to. Jeszcze raz.
Coming over. I'm coming. Coming. I'm coming. Just leave it to me.
<clears throat> Okej, jestem.
Yes.
<clears throat> Trochę zmieniłem taktykę, bo coś tutaj widzę, że coś nie działa.
I'm coming. Coming. Consider it done. Just leave it to me. Mm-hmm.
Yep. Yep.
Nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, ale nie ma zasięgu.
Mm-hmm. Yep.
Mm-hmm. Consider it done. I'm coming.
Ogarnąłem, bo akurat mi się...
Okay.
<clears throat> Musiałem na chwilę zawiesić nagrywanie.
Coming over.
Że jednak...
I'm coming. Coming. I can't.
To nie przejdziesz tędy?
Coming over.
O.
That's easy.
Ten gościu psuje wszystko.
Consider it done. That's easy. Okay.
Wow, tu aż tylu wychodzi.
Coming over. Okay. I'm coming.
Ale są w dupie teraz.
Just leave it to me. Coming. That's easy. Ugh! That hurts! Ah!
Yes.
Mm-hmm. Coming. Coming over. That's easy. I'm coming.
Jakbym to jakoś dobrze ułożył.
Coming.
W sensie, że to wybuchnie.
I'm coming. Okay. Coming over. Just leave it to me. I'm coming. Coming. Coming over.
To muszę jakoś dobrze
Consider it done. Okay. Coming over.
ułożyć.
Okay. I'm coming. Coming.
Czekajcie, zobaczmy sobie zapis. To często nas zabija, <laughs> że tak powiem.
Okay. Coming. Coming over. I'm coming. Just leave it to me.
Wrzućmy to tu.
Coming. I'm coming. Okay. Coming over.
Jeśli strzelimy w to,
Consider it done.
Okay.
Czemu to nie chce wybuchnąć?
Coming. Coming over.
Znaczy wybuchnąć. No wybuchnąć dosłownie, no bo rozsadza ten budynek, ale nie rusza tego.
Just leave it to me. I'm coming. Coming. Consider it done. I'm coming. Okay. That's easy. Coming over. Consider it done.
Nie wiem, skąd by musielibyśmy to.
That's easy.
Okej, okej.
Okay. Coming.
Czekaj, tu dałem tą beczkę?
Just leave it to me. Coming over. I'm coming. Coming. Consider it done. I'm coming.
Nawet jakby tak było, to by wystarczyło.
Okay. Coming over.
Bo to można byłoby bez problemu dać tylko tu.
I'm coming.
I przez zasieki strzelić.
That's easy. Coming. Coming over. Consider it done. Okay.
Jak to i tak nas zabija, nie?
Coming over. That's easy.
Coś w ten desen.
Okay.
Wow, nie, tutaj.
Yes.
I czy my chcemy nim to? Nie, damy go na niżej w takim wypadku, jak tu wojsko
Coming. Right.
Mm-hmm.
idzie.
I'm coming. Mm-hmm. Just leave it to me.
Yep. Yep. Okay. Yes.
That's easy.
Right. Mm-hmm. Yep.
To idzie w tym kierunku.
Yep.
Mm-hmm.
Yep.
Mm-hmm. Coming.
Zejdź.
Okay. Yep.
Consider it done.
To.
Mm-hmm.
Okay.
I się udało.
Coming.
Coming.
Mamy to.
Yep.
Just leave it to me.
Nice. Kurde, trochę zajęła nam ta misja. Ale się udało. Od razu zapiszmy sobie to. A, T, P, P, 8. Okej.
October the 20th, 1942. In El Alamein, a single question remains in everybody's mind. Why doesn't Montgomery order the attack yet? Meanwhile, the English general builds up an overwhelming superiority in men and equipment before starting the offensive.
In order to disconcert Rommel's troops before the attack, you will be taken across the line of minefields in Bab el Katara to the camp of the 21st Panzer Division. There you will await dawn, destroy as many objectives as you can, and then disappear.
Okej.
By dawn, you should be stationed near the camp. Beware of these panzers. They are engaged and ready to attack against you. You will destroy the detection equipment, the weapons store, the command post, and the bunker. Then a vehicle will pick you up from the south. Simple, isn't it? Good luck.
No, naprawdę. A, już przebranych ich mamy. A, muszę ciężarówkę ukraść. Dobra. Zapiszemy sobie. I będziemy się widzieć w następnym odcinku. Także do usłyszenia. Hej.